Cześć, jestem Martyna i jest ze mną Asia.
Cześć, zajmuję się rekrutacją I T. W Infolet pracuję już od pięciu lat.
Zaczniemy od pierwszego pytania. A czy na przykład takie certyfikaty zwiększają szanse na powodzenie w rekrutacji?
Tak, no certyfikaty na pewno nie przeszkadzają. Są w ogóle stanowiska, na których one są w ogóle niezbędne do tego, żeby dostać pracę, więc no, krótko mówiąc tak, one na pewno pomagają.
Takie jeszcze pytanie w sumie odnośnie portfolio. Jakie stanowiska wymagają tego?
Mhm.
Czy każda firma wymaga? Czy każde stanowisko?
Nie, absolutnie nie każde stanowisko wymaga portfolio. Na pewno U X U I designer to są stanowiska takie bardziej graficzne, tu portfolio jest w zasadzie niezbędne. Natomiast jeżeli mówimy o innych stanowiskach, gdzie na przykład kandydaci robią własne projekty, to znowu, to nie szkodzi, absolutnie. To jest coś, co, co może zadziałać tylko in plus. Natomiast no, jeżeli ktoś nie ma, to, to, to nie jest tak, że zostaje odrzucany czy cokolwiek, tylko po prostu to, to na pewno może pomóc.
Mhm. A w jaki sposób to portfolio, czy to jakiś GitHub, czy blog, w jaki sposób kandydaci przesyłają takie portfolio?
Mhm. Super pomysłem jest, żeby po prostu dodać to w link do, do swojego portfolio, do swoich projektów w C V i tyle.
No a na przykład taki junior. Teraz wiemy, przynajmniej mówi się o tym, nie wiem, czy rzeczywiście tak jest, jeżeli tak nie jest, to wyprowadź mnie z błędu, że ciężko jest ze stanowiskami juniorskimi.
Mhm.
Czy jeżeli taki junior ma portfolio, to czy zwiększa jego szanse?
Ciężko jest, znaczy juniorom nie wiem, czy kiedykolwiek było jakoś super łatwo, natomiast teraz jest e, trudno, bo po prostu tych stanowisk jest mało, a konkurencja jest duża, e, więc to jest fakt.
Mhm.
Więc no tutaj, jeżeli chodzi o juniorów, to, to najważniejsze jest się wyróżnić. A czym możemy się wyróżnić, jeżeli nie mamy komercyjnego doświadczenia?
Mhm.
No właśnie tym, e, tymi swoimi własnymi projektami, więc jak najbardziej do-, zachęcam do tego, żeby jak najwięcej ich robić i dzielić się tym, chwalić się.
Jak Ty zwracasz uwagę na zdjęcie w C V? Czy dla Ciebie to jest ważne, czy to jest nieważne?
Mhm. Nie, no absolutnie nie mam w ogóle prawa takiego, żeby odrzucić C V bez zdjęcia. C V ze zdjęciem generalnie to nie jest must have, to nie jest coś, co musi być.
Mhm.
Natomiast z mojej perspektywy wygląda to w ten sposób, że po prostu faktycznie lepiej zapamiętuję kandydata, jeżeli to C V ma zdjęcie, bo wtedy nie jest tylko imieniem i nazwiskiem, ale łączę to je z twarzą. Więc jeżeli chcemy być zapamiętani, chcemy trochę się wyróżnić, to, to warto to zdjęcie dodać.
Mhm.
Natomiast no, jeżeli już się decydujemy też na to, żeby to zdjęcie dodać, to też zadbajmy o to, żeby ono było profesjonalne.